Monster, monster, monster high. M O N S T E, monster, monster. The party never dies. Monster high, monster high, monster, monster high. Freaky, chic and fly, monster high. Where student bodies live.
Dziś robią zdjęcia. Musisz wyglądać bosko, jeśli chcesz być unieśmiertelniona.
Wyglądasz upiornie. Mogłabyś startować w wyborach na przerażającą szkoły.
Czy nie powinnyśmy używać sali do nauki do nauki?
Kod niebieski! Trener Igor pilnuje wejścia do sali do nauki.
I co z tego?
Każe ci porzucić książki i biegać okrążenia przez cały czas.
I?
A pot zniszczy totalnie twój make-up i futro.
I ciuchy.
I bandaże. Czas na zdjęcia! A? Już jest!
Posłuchaj ta! Nie będzie ta czytać se książków, póki ja tu jestem. Za to będzie ta się szykować do...
Za mną, jeśli chcecie żyć!
Szybko, Franki!
Musimy jedynie schodzić mu z oczu do następnej przerwy.
Przynajmniej nie musimy biegać okrążeń. A!
Dziewczęta mogą wyjść ze sali i przygotować się do zdjęć. Do strach boomu.
Jak wyglądam?
Jak przerażająca szkoły.